Cześć, siemaneczko, z tej strony jelonek czterysta siedemdziesiąt siedem. Dzisiaj jestem na rybach z Michałem i Dawidem. Widać coś, bo nie wiem, czy, czy dobrze kameruję.
Osłoń.
To jest mój sprzęcik.
Gdzie Wiktoria?
Tam jest spławik. Tu mam ryby.
Marcin, a tam Dawid gdzieś pizdu.
Nie przeklinaj, bo nagrywam. Ta płoć złowiłem ja. Takie płocie same. Tam spławiczek.
Siema Wiktoria. Patrz, gdzie jestem.
Tak. Tam widzę, że jakieś rybki są.
Jestem na rybach, gdzie?
Na razie zero brań.
Marcin, dawaj moje haczyki.
Ja, mhm, haczyki.
Ej! A gdzie mój wypadł, kurwielu?
<laughs>
Ej! Dawid, kurwa!
Nie czekaj.
Moja...
To będzie na YouTube, debilu.
Nie wiem, ja tam.
<laughs>
Co? Co?
Więc dalej będziemy patrzeć, co się dzieje.
Z Dawidem i z Marcinem.
Jak złowię jakąś rybkę, to do, do zobaczenia.
Marcin, pokaż mordę.